Przepowiednie na kolejne miesiące. Swoją drogą uciął sobie partyjkę w padla w Arabii Saudyjskiej. Bardzo aktywny jest, jeśli chodzi o sport, nie tylko pod kątem zarządzania Barceloną, ale również poruszania się Joan Laporta i dzisiaj jest na pewno zadowolony. No, przygotowuje na 13 stycznia, czyli za 2 dni, taką pozycję, taką książkę, jak uratowaliśmy Barcelonę, czyli opowie o swoich doświadczeniach, o swoim spojrzeniu na te ostatnie lata w klubie, który przecież wciąż boryka się z poważnymi problemami finansowymi. Real Madryt to jest drużyna, która dzisiaj wyszła bardzo ostrożnie nastawiona. Drużyna, która dzięki Viniciusowi wróciła do gry. Później Gonzalo Garcia w drugiej połowie przy stanie 2-2 Real miał swoje sytuacje, między innymi Vini, ale bardzo dobrze bronił Joan Garcia. Barcelona była lepsza i Barcelona ten mecz wygrała, ale musimy pamiętać o tym, że przed nami jeszcze te bardzo istotne wydarzenia sezonowe. Półmaraton, bo połowa sezonu w rozgrywkach La Liga przed nami i także Copa del Rey. Przypominamy Państwu, być może nie wszyscy wiedzą, ale mecze Pucharu Króla można oglądać w tym sezonie na antenach Eleven Sports. Finał też będziemy transmitować, rzecz jasna.
No, mało tego, już przecież 14 stycznia zobaczymy rywalizację Albacete z Realem Madryt. Dzień później rywalizację Barcelony z Racingiem Santander w Pucharze Króla, więc już teraz na te mecze zapraszamy. Robert Lewandowski i Joan Laporta. Uściskał się tutaj Polak z prezydentem Barcelony, który swoją drogą trafił, jeżeli chodzi o trenera. Czwarte trofeum Hansa Dietera Flicka w ekipie Dumy Katalonii. Trzy były w poprzednim sezonie i to też moment, myślę, bardzo symboliczny. Ronald Araujo, który na moment od tej drużyny musiał się odsunąć. Pewne rzeczy musiał sam ze sobą przeżyć, a teraz on z opaską kapitana wchodzi na to podium dla zwycięzców Superpucharu Hiszpanii.
Rafael Louzana, więc prezydent Hiszpańskiej Federacji, go wyściskał. Pamiętamy, jak Eric Abidal podnosił Puchar Ligi Mistrzów w 2011 roku. Abidal, który był po przejściach, który wygrał poważną walkę z chorobą, która była dla niego niezwykle trudna. Ronald Araujo, to jest symboliczny moment. On ten puchar podniesie. Barca wygrywa Supercopa España. W poprzednim sezonie Hansi Flick i jego drużyna wywalczyli Superpuchar, wygrali dramatyczny, emocjonujący mecz z Realem Madryt w finale Copa del Rey, sięgnęli po mistrzostwo, zabrakło im tylko Ligi Mistrzów, bo odpadli w półfinale po tej batalii z Interem. Teraz zdobywają Superpuchar i pytanie, jak będzie wyglądała wiosna. Ten kalendarz jest może nawet przeładowany. Barca ma dużo do odrobienia w Lidze Mistrzów, bo to są rozgrywki, w których do tej pory nie wiedzie się im tak dobrze jak w analogicznym okresie
No, PSG w tamtym roku też się nie wiodło.
Playoffów.
Z 18. miejsca awansowało, nie?
No.
I wygrali.
Pamiętajmy o tym, że w rozgrywkach La Liga ta przewaga punktowa, nawet kiedy czasami 4, 5, 6 oczek wydaje się dużo, to się potrafi zmienić w sposób błyskawiczny.
Potrzebowali tego paliwa i potrzebują go cały czas na to, co przed nimi piłkarze FC Barcelony, bo tak jak mówisz, Slavia Praga i Kopenhaga w Lidze Mistrzów jeszcze w styczniu, Real Sociedad, Real Oviedo i Elche w lidze. Szczególnie ten mecz z Elche na wyjeździe z zespołem Edera Sarabi zapowiada się bardzo interesująco, ale teraz mają taką chwilę po to, żeby poświętować, żeby pocieszyć się tym, co wydarzyło się w Dżuddzie, gdzie bardzo spokojnie przeszli przez półfinał, gdzie zagrali kapitalny mecz i zmiażdżyli Athletic, a w finale po raz kolejny okazali się lepsi w Superpucharze od Realu Madryt, no i zrewanżowali się za tę ligową porażkę. Nawet jeżeli Hansi Flick mówił, nie postrzegam tego meczu jako szansę na zemstę, na rewanż za to, co się wydarzyło w La Liga, no to na pewno ta rywalizacja z Realem jest tak szczególna, że to, co teraz widzimy, jest dla Barcelony niezwykłe.
Jest Joan Laporta niezwykle emocjonalnym człowiekiem. Wiemy to z opowieści polskich piłkarzy, że to jego podejście nawet nie do zawodnika, ale do człowieka to jest coś wspaniałego. On ma bardzo dobre relacje z Hansim Flickiem, to był jego wybór. Zresztą umówmy się, że Flick także chciał bardzo odbudować swoją reputację i to się mu wspaniale udaje, bo to jest kolejny sezon, w którym Barcelona dokłada do swojej gabloty pierwsze trofeum. Wracamy do studia i oddajmy głos Mateuszowi Majakowi i jego gościom.
Dziękujemy panowie, wracamy do naszego studia, do Piotrka Urbana i Macieja Kruka. Przerwaliśmy tutaj naszą szczypaliście Real Madryt. Jeszcze zdążymy. Rafinha, MVP tego spotkania, no kolejny fenomenalny mecz, już nie tylko patrząc na te rozgrywki, na ten format Superpucharu Hiszpanii, ale oczywiście cały sezon, tylko kiedy wrócił po urazie Brazylijczyk do gry, no cały czas powtarzamy, że to jest nieodzowna część, nieodzowna postać w drużynie Hansiego Flicka.
Myślę, że jakbyśmy popatrzyli na Rafinhę, to w zasadzie wypełnia każdą pozycję w linii ataku, bo widzieliśmy go często na prawej stronie, często na lewej stronie. Świetnie się czuje za napastnikiem i jest tym piłkarzem, który też doskonale wbiega kiedy. Do tego dołożymy grę bez piłki, do tego dołożymy, że jest jednym z kapitanów i liczbę skoków pressingowych, to w zasadzie mamy zawodnika kompletnego i pewnie kiedy Rafinha przychodził do FC Barcelony, to niewielu kibiców wyobrażało sobie, że ten rozwój będzie tak wyglądał. Oczywiście musiał nadejść moment, aby
W poprzednim sezonie chyba nikt się nie spodziewał, że to tak szybko ruszy, że Barcelona od początku tak dobrze będzie wyglądała. Przez to też myślę, że kibice Realu Madryt myśleli, że w tym sezonie też tak szybko Real zafunkcjonuje, no bo myśleli, że okej, przychodzi Xabi Alonso, no to zrobi to samo, co zrobił Flick w Barcelonie. To było mega trudne, to co zrobił. Mówił Maciek przed meczem, że to nie jest tak, że mu się udało wygrać te poprzednie finale. No, Też musisz mieć odpowiednie podejście, już nie mówię o taktycznym, ale też do drużyny. Wiedzieć, jak z nimi rozmawiać w takim momencie, kiedy trzeba podkręcić, kiedy nie, którego trzeba podkręcić, a którego trzeba uspokoić. No to są takie małe rzeczy, które my nie widzimy, ale przy takich spotkaniach to jest kluczowe w roli trenera, no bo nie chcę powiedzieć, że ta taktyka w tym wszystkim albo plan.
Trzeci element taktyki z tą stroną bardziej ludzką, jak to nazywamy często zarządzaniem szatnią. Hansi Flick też to robi znakomicie, wprowadził
Tam najbliższy, jeżeli chodzi o osobę Roberta Lewandowskiego. Pierwszy półfinał, Robert Lewandowski na ławce rezerwowych, w ogóle z tej ławki się nie podnosi. Wiele jest takich głosów i w zasadzie wszyscy mówią o tym, że ta podstawowa jedenastka na finał będzie bardzo zbliżona, że to Ferran będzie jedynym napastnikiem, który zajmie pozycję dziewiątki, a to jednak niemiecki szkoleniowiec stawia na polskiego. Grupa piłkarzy przygotowanych, żeby grać w FC Barcelonie, no to jest naprawdę coś niesamowitego z perspektywy trenera, że jesteś w stanie rozwinąć tak dużą liczbę zawodników, którymi rotujesz, żonglujesz i w zasadzie twój
Niemal w meczu z Atletikiem. Był w tym sezonie okres, gdzie Barcelona musiała sobie radzić bez Pedriego, bez Frenkiego.